Jak znaleźć wdzięczność w codzienności? No umiejętność cieszenia się z tych drobiazgów, tu i teraz, dnia dzisiejszego. Skupianie się na danej chwili, <clears throat> szukanie tych pozytywów, nie negatywów. Wyłapywanie tych drobnych sukcesów, tych drobnych zmian, które w nas są, które postępują. One są na pewno. Tylko przyjrzyjmy się. Nie wybiegajmy w przyszłość. Nie myślmy o wielkich rzeczach, tylko o tych drobnych, fajnych. Skupmy się na tym, co fajnego w danej chwili jest, nie? A nie skupiajmy się tego, co nam brakuje. Nie skupiajmy się na tym, że jakbyśmy chcieli, żeby ten wyglądał dzień, tylko taki, jaki on jest. I zawsze znajdziemy wtedy. Jeżeli nie będziemy myśleć o tym, co byśmy chcieli, a będziemy myśleli o tym, jak jest i co mamy, to będzie mnóstwo wdzięczności, mnóstwo sukcesów danego dnia, bo będziemy je zauważać. Skupimy się na nich. I wtedy nam zrobi to dobry dzień, dobry nastrój. I będziemy wdzięczni za ten dzień. Że mamy wszystko tak naprawdę, co mi jest niezbędne, żeby cieszyć się dzisiaj. Oczywiście dzisiaj, nie? Pamiętaj, nie jesteś sam. Cześć.